원해 많이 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 원해 많이.
Witajcie, moje kochane kałeczki, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dla Was przygotowałam trochę inny odcinek niż jest zazwyczaj. <laughs> Bardzo ostatnio mało mam pomysłów na nagranie filmu. Strasznie mało i przyznam Wam, że trudno jest u mnie z filmami. Mam zagadki z Star Stable, ale nie chcę ich ciągle wrzucać, chcę coś innego. I od 2 tygodni, jak to nagrywam, to nie było żadnego filmu i po prostu bardzo chcę, aby się jakiś pojawił na kanale oraz w pewnym momencie do głowy wpadł mi pomysł dotyczący tego odcinka. I jak to teraz nagrywam? Jestem po już nagrywaniu i myślę, że dość fajnie to wyszło, a Wy zaraz wszystko zobaczycie. A więc co? Aby nie przedłużać, to zaczynamy. Czyli na moim treningu będzie 7 przeszkód. 5 stacjonat, 1 krzyżak i 1 okser. Okser będzie miał 90 cm, krzyżak 80, tak 80, a stacjonaty po metrze. Na samym początku jadę stacjonatę, później kolejną stacjonatę, krzyżaka, stacjonatę, oksera, stacjonatę i stacjonatę. Dobra, to teraz mi powiedzcie, jaki jest wzór na przyspieszenie. O kurczę, jaki jest wzór na przyspieszenie? Zaraz. Boże, nie pamiętam. Zaraz ona mnie spyta. Dobra, Zosia, ty może powiedz. Nie wiem. Boże, wy nic nie wiecie. No to świetnie, znam cały mój przejazd na trening, ale już nie pamiętam wzoru na przyspieszenie. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, nie mam żadnych spodni, a muszę jakieś założyć do szkoły. Jedyne spodnie, jakie mam, to są bryczesy. No dobra, coś muszę założyć. Dobra, jest pewien mały problem. Nie mam smyczy dla swojego psa, a potrzebuję jej, ponieważ muszę z nim jakoś wyjść na spacer. Zepsuła mu się smycz, ale nikt mi nie powiedział, że nie mogę z psem chodzić w uwiązie. Mam pewne małe pytanko, bo mi się szczotka zepsuła i nie mam jak sobie rozczesać moich włosów. Czy nie mogę użyć szczotki do grzywy? Ja się pytam, dlaczego ja niby mam czytać Zemstę czy Pana Tadeusza, z którego tak naprawdę, dobra, czegoś mogę się nauczyć, ale czy mi przypadkiem w życiu nie będzie bardziej potrzebna mowa koni? Naprawdę powinni się zastanowić, czy przypadkiem nie powinni do szkoły dodać lektur dla koniarzy. Dobra, czyli biologia, polski, matma, jeszcze książka do matmy, a za to włożymy Jak lepiej jeździć konno i mowa koni.
No i tak to ja już się mogę uczyć w szkole. No więc co, to już było wszystko na dzisiaj. Jeśli odcinek Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Dajcie mi znać, czy byście nie chcieli kolejnej <laughs> części. A więc co, ja już się z Wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku. A więc do zobaczenia i pa pa! I jeszcze więcej książek. A za to włożymy to. Czyli nie wiem. Dobra, jest pewien mały problem. Nie mam smyczy dla psa, bo ja się pytam, dlaczego ja mam niby przeczytać Zemstę czy Pana Tadeusza, a już nie mogę, nie mam... Okej, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy.
Money, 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 money.